Słuchajcie, wielkie emocje towarzyszyły w piątek losowaniu numerów dla komitetów wyborczych. Czuliście to? No a, a ja tak, bo ja miałem obawy, czy, czy dla wszystkich komitetów starczy numerków, ale matematycy z uniwersytetów polskich uspokajali, numerków nie powinno zabraknąć, cyfr to prawda jest tylko dziesięć, ale z tych dziesięciu cyfr można ułożyć dowolną liczbę numerów, przecież numer może być dwucyfrowy, a nawet trzycyfrowy. I teraz partie będą się starały do swojego numeru dostosować optymistyczną symbolikę. PiS ma jedynkę, tu łatwo optymizm, jesteśmy numer jeden. Siódemka P O to oczywiście szczęśliwa siódemka. Wylosowawszy piątkę P S L może mówić, jesteśmy na piątkę. Jeszcze lepiej, bo szóstkę ma Polska Partia Pracy. Jesteśmy na szóstkę, a szóstka to sześciopak. Może być lepsze skojarzenie? Tak! S L D ma trójkę. Bóg lubi trójcę, jak mawiali w Związku Radzieckim. Bóg kocha trójkę. Mogą radośnie mówić z S L D, zabierając część zdezorientowanego elektoratu e, katolickiego. E, super ma P J N. Dwójka to dwa palce, czyli rzymska piątka. Tak gladiatorzy zamawiali pięć piw. Dwa razy lepiej od P J N ma Ruch Palikota. Czwórka symbolizuje dwie rzymskie piątki, czyli dwóch gladiatorów zamawiających po pięć piw. To jest piękna symbolika, piękna. Zresztą numer nieważny, byleby był. Politycy są w stanie, wiedzą o tym, że są w stanie wykonać każdy numer. Z tego zresztą żyją.